To była jedyna akcja, do której nawet nas nie trzeba było przekonywać, a codziennie wy, wydzwanialiśmy do nich, czy nas wezmą.
Kolejny piękny dzień spędzony na wycinaniu, na przyklejaniu. Czeka mnie jakieś dodatkowe cztery godziny przyklejania, więc zobaczycie, co się będą, będzie działo dopiero pod koniec dnia. <laughs> A będzie się działo na pewno. Oczywiście ten sposób nie jest dedykowany, broń Boże, dla wszystkich osób z, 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 z A D H D, z nadpobudliwością i dla wszystkich nerwusów. Nie wiem w ogóle, co ja tutaj robię. <laughs>
Jak w tym. My Słowianie.
Tak, my bejcownicy. No nie ukrywajmy, sztaba głośniejsze bąki puszcza.
Aż! Ciku, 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 ciku! Wybieram ciebie! K***a, stary pingwinie!
Widzisz, papieżu? Ja sobie też przygotowałem odpowiedni kieliszeczek. O Jezus Maria.
Dla porównania, to są kieliszki reszty członków załogi, a to jest kieliszek Abiego. Cheers.
No, no bardziej dwa lata moją kuponą. Jest Anglia correct, jest Hiszpania, Włochy spoko, Grecja jest okej, Austria jest okej, Szwecja też, Benelux idzie cierpieć, ale R F N.
Może to jest eurobiznes? Nie, nie idzie ścierpieć Benelux.
No mówiłeś kraj Beneluxu, ale to...
No ale R F N w dwudziestym pierwszym wieku.
A może on kupił tą grę z Demobilu?
Teraz z Tomaszem idziemy degustować drinki.
Owieczki moje! To reflektuje.
A ja poproszę. Dobre, słodkie. Z litra bym nie wypił, ale pół. Ta nie jest skielona.
Ach, to będzie mój drugi ulubiony drink. Pierwszy to sama wódka.
Ty to masz arystokrackie podniebienie.
Ale słodkie. A powiedz mi, jaka jest procentowość alkoholu w alkoholu?
Dobre.
Dobra.
<laughs> Dobre.
Ach.
Bo nie czuć, nie czuć.
No, Chateau de Châtelot przy tym wymiękł.
O, Karol, czekaj, no.
Wasze zdrowie.
Przebierasz się na mamograf na Sylwka.
Rzeczywiście. No.
I jak?
Przy okazji można ubezpieczyć na ogniu numer dwa.
Słodkie jak jasna cholera. Ale dobre.
No dobra, dobra.
Kto chce się zbadać?
Jezu, potwór z Minecrafta. Zdrowe, panie doktorze.
Mua. Ty, to jest ukryta funkcja, że jeszcze w podziękowaniu.
Tak, a to jest opłata, umieść opłatę.
Jak mawia internetowy klasyk, nie bądź sobą, bądź pizzą. Wszyscy lubią pizzę.
Szybki konkurs. Arci zarzucił tutaj internetowy klasyk, czyli znane powiedzonko z internetu. Piszcie w komentarzach, jakie wy znacie powiedzonka usłyszane w internecie, albo które według was bardzo długo krążą i warto je przytoczyć w komentarzach.
Odkryliśmy z Tomkiem tajemnicę Sagali. Oczywiście mamograf będziemy zabrać na Woodstock,
Mhm. <laughs> Także dziewczyny, szykujcie się.
żeby uświadamiać. Tak, szykujcie się, ale to jest nieistotne. Pomalowaliśmy yy, karton farbą hydrofobową. A wy już wiecie z naszych filmów, że hydrofobowa farba odpycha wodę. Więc to jest jedyny karton na świecie, w którym możecie się schować, jak będzie padał deszcz. A do tego cycki wsadzone w przednią część będą was grzały. Więc tak naprawdę stworzyliśmy dom dla
Cycków.
Kojarzysz, jak idziesz na giełdę i tam są tacy hochsztaplerzy.
No, trzy kubeczki.
Trzy kubeczki. Gdzie jest kostka, Sebastian? Skup się. Gdzie jest kostka? Nie podglądaj. Gdzie jest kostka?
Będę strzelał, będę strzelał! trzydzieści trzy przecinek trzy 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 procent szans.
Czas.
Tu! A nie! No, tu była.
A teraz patrz.
Oko ci...
Dobra, zobaczmy, co tam Klamer nosi w pokrowcu. Przegląd garderoby.
Szafy.
Proszę. Love for after the game. I proszę zobaczyć, jaka u dołu upier. Czyli love już było, after the game już właśnie teraz tak wygląda. Nie wiem, czy to widać, ale tutaj widać białe spazmy.
Widać, widać. Najszczęśliwszym go...
Dawaj na łyka, ty.
O, cofka była? A, wypił.
Ty już odstawiając bekał, nie?
Nie to, że po prostu lubię coś wypić, ale koniecznie to wypróbujcie, bo jest przepyszne. Czekaj, sprawdzę jeszcze raz. Nie no, moje kubki smakowe się nie mylą.
<laughs> Cream pie! Kolba! Ja pier...
Jak myślisz, jaki to rozmiar jest? <laughs>
To może zagadka dla widzów. A co jest do wygrania?
Jak zwykle, oddech sztaby. <laughs>
Moja żona zdała prawo jazdy. Taki mi prezent na święta zrobiła. W końcu mogę pić na <laughs> rodzinnych imprezach i nie muszę myśleć, kto mnie tu podwiezie.
B H P według Primosza.
Rusztowo.
Nie dość, że udaje k***a, ruchy pionka, to się jeszcze pomylił.
Sylwester to Wardęga. Wardenda. Co mu denda?
Warda Mudenda.
Warda mu denda. La mucha corte, el Verda mudenda, Wardenda, Sylwester, amigo forever.
Cieszę się, że ten projekt dobiega końca. I życzę Wam w tym nowym roku, aby takich projektów e, testujących Waszą cierpliwość było jak najwięcej. <laughs> Ja zadbam o to na pewno.
Biegało po polu, nie?
Wątpię, że to by biegało po polu, to raczej k***a przy korycie stało.
Yo, listen up, here's a story about a little guy that lives in the blue world.